Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z propozycjami sukienek na wesele w wersji nieco bardziej budżetowej, ponieważ wszystkie sukienki są z sieciówek.
Thinking of you, thinking of you, thinking of.
Wybrałam się specjalnie do galerii, przeszłam się po jakichś sześciu albo siedmiu sieciówkach, żeby je dokładnie przeglądnąć i wybrać dla Was najlepsze propozycje. Zanim przejdziemy jednak do sukienek, chciałabym poruszyć temat tego, jak taka sukienka w ogóle powinna wyglądać, ponieważ wesele jest to dosyć specyficzna impreza i nie można tam ubrać wszystkiego. W ogóle dzisiaj jest pierwszy odcinek, który nagrywam z psiakiem, więc jak będzie gdzieś tam latała w, w tle, <laughs> to wybaczcie. A więc suknie na wesele powinny być na tyle eleganckie i skromne zarazem, aby móc okazać się w kościele i na parkiecie. Czyli szukamy czegoś niezbyt wyzywającego. Trzeba pamiętać, że na takich imprezach zwykle no, pojawia się jednak cała rodzina, więc trzeba jednak zachować jakąś taką skromność malutką i wdzięk zarazem. Sukienki weselne nie powinny być czarne ani białe, ponieważ biel zarezerwowana jest dla panny młodej, a my nie powinnyśmy z nią konkurować. Także szukamy raczej kolorowych propozycji, skromniejszych, takich, aby pokazać się przed wszystkimi bez żadnego trzymania się, zakrywania. Wiecie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o długość sukienki, ponieważ to też może być taka niewiadoma, to znalazłam informację, że nie ma ściśle sprecyzowanego kanonu sukienki na wesele, nie wypada natomiast założyć sukni zbyt kusej przed kolana, gdyż przyjęcie ślubne to nie jest dyskoteka. Ale znalazłam informację, słuchajcie. <laughs> Informacje, które mam jeszcze tutaj podane, to, że najmodniejsze fasony sukienki na wesele to sukienka za kolano, jednak równie popularne są suknie dłuższe do kostki lub łydki, a także te nawiązujące do stylu lat pięćdziesiątych. I są to sukienki na halce, mocno podkreślające talię. I co mnie zaskoczyło, to to, że należy również ograniczyć dodatki, zrezygnować z błyskotek takich jak cekiny lub kryształki. Myślę, że teraz już e, spoglądamy na to troszeczkę łagodniej. Jak się przyjdzie e, z paroma kryształkami czy tam z dodatkami, to nic złego się nie stanie. Chodzi o to, aby po prostu nie odbierać uwagi od panny młodej i nie próbować wyglądać najlepiej, że tak powiem, tylko po prostu przyjść elegancko, w miarę skromnie ubraną i się dobrze bawić i wyglądać pięknie, ale nie zbyt <laughs> pięknie. Dobrze, przejdźmy zatem do sukienek. Zacznę od Reserved, ponieważ w Reserved jest teraz taka kolekcja, która jest dostępna online. Zresztą miałam przyjemność z nimi wtedy współpracować, nie tutaj, ale ta kolekcja bardzo pasuje mi właśnie na takie klimaty weselne. Jest to kolekcja Fête Couture, nie wiem jak to powinno się wymawiać. I są to takie sukienki troszeczkę bardziej oryginalne. W ogóle nie połączyłabym ich z Reserved, z taką regularną kolekcją, ponieważ są takie troszeczkę bardziej szykowne, wymyślne i tak dalej. I ja sobie wzięłam od nich jedną sukienkę, którą stwierdziłam, że koniecznie muszę Wam tutaj pokazać. No i moim zdaniem ona się po prostu pięknie nada na wesele. I jest to sukienka, która ma tutaj taki top, na to jest siatka, którą przewiązuje się na jedno ramię i tutaj wzdłuż mamy spódnicę, e, taka ala halka, która jest z tego samego materiału co top i dalej wystaje nam taka siatka. No ta sukienka przyciągnęła moją uwagę, jak tylko ją zobaczyłam na packshotach i stwierdziłam, że muszę ją mieć, także zobaczcie sami, jak wygląda na mnie. No dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że ta propozycja to jest strzał w dziesiątkę. Ja się w ogóle czuję jak taka wróżka po prostu w niej, ale bardzo chętnie wybrałabym się w niej na wesele. Wydaje mi się, że to będzie też taka wygodna propozycja, bo ona jedynie co ściska nas tutaj na gumce w talii, ale tak to jest naprawdę bardzo komfortowa. Ten top tutaj trzyma się naprawdę dobrze. Możecie sobie też coś pod to założyć, jakiś taki stanik bez szelek, bo tył wygląda w ten sposób. Same wiążecie sobie tą kokardę tutaj, także można zrobić to lepiej oczywiście. Bardzo podoba mi się ta spódnica, że tej siatki jest tutaj więcej i ona właśnie wystaje spoza tej e, krótszej mm, halki, ala. Jedyne, co mi się w tej sukience nie podoba, to materiał, z którego jest zrobiony ten top. To nie jest aż tak duża wada, żebym nie wyszła w tej sukience, natomiast no ten top mógłby być po prostu zrobiony z lepszego materiału, żeby wyglądał bardziej elegancko. Ale tak czy siak ta sukienka jest prześliczna i wydaje mi się, że na wesele nada się w sam raz. Także może dostać ode mnie ocenkę dziewięć. Druga sukienka z Reserved przyciągnęła moją uwagę swoim wzorem. Ma ona tutaj fajne podkreślenie talii, tak przynajmniej mi się wydaje. Ja Wam powiem, że ja tych sukienek nie mierzyłam, tylko brałam to, co uważałam, że będzie dobre, aby przymierzyć to tutaj na żywo z Wami. Także ten wzór totalnie mnie tutaj przyciągnął do niej. Ona jest z takiego materiału troszeczkę sweterkowego, ale no wygląda bardzo oryginalnie. Pomimo tego, że jest na szelkach, no to uważam, że jest bardzo, ma bardzo fajny krój. Myślę, że nie powinna być zbyt krótka. No i narzucenie na to jakiejś fajnej, czarnej, oversize'owej marynarki. To jest w ogóle mój ulubiony sposób na jakieś imprezy, żeby po prostu wziąć oversize'ową marynarkę. E, nie skórzaną kurtkę, taką ramonesę. No i właśnie do tej sukienki pasowałaby mi fajnie marynarka. Także sprawdźmy ją na mnie. No dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że dobrze wybrałam. Jedyne, co muszę powiedzieć, to, że dekolt jest całkiem spory. No tutaj w moim przypadku mi się to podoba, bo no nieważne co zrobię, to nie wygląda to moim zdaniem przynajmniej w żaden sposób wyzywająco. Natomiast jeżeli ktoś ma większy biust, no to ta miseczka nie jest zbyt duża, także może to wyglądać troszeczkę zbyt nachalnie. Dla dziewczyn z mniejszym biustem wydaje mi się, że naprawdę propozycja bardzo fajna.
Możecie sobie na to ubrać, tak jak powiedziałam, jakąś fajną marynarkę, pobawić się troszeczkę dodatkami, ale raczej postawiłabym na jeden kolor dodatków, na przykład czarny, ponieważ ta sukienka sama w sobie ma dużo różnych kolorów, ale jest mi w niej bardzo wygodnie. Może być w niej nieco gorąco ze względu na ten materiał sweterkowy, ale tak czy siak naprawdę wydaje mi się, że ta sukienka jest spoko. Bardzo mi się ona ogólnie podoba. Ten krój mi się bardzo podoba. Znaczy nie krój, tylko wzór. Wygląda bardzo ładnie, tył też ma bardzo ładny, długość odpowiednią na wesele. dziewięć ponownie. Chociaż w sumie nie no, dlaczego mam nie dać dziesięć, skoro nic mi w niej nie, nie pasuje, no to dziesięć. <laughs> Kolejna sukienka z Reserved przyciągnęła mnie swoim jednym detalem. W ogóle powiem Wam, że byłam w szoku, że znalazłam tyle sukienek właśnie w Reserved, a nie w innych sieciówkach, ponieważ z wielu sieciówek wyszłam z pustymi rękami. Jest ona tutaj na pozór taka zwykła i klasyczna, natomiast jak przejdziemy w dół, to mamy taki oto wachlarz piór na samym dole. Stwierdziłam, że jest to naprawdę bardzo ciekawa opcja, ma fajny kolor, co prawda ja nie jestem fanką takich mocnych i wyrazistych kolorów, ale wiem, że są tutaj takie e, dziewczyny, które takie lubią. E, myślę, że sama będę się w niej dobrze czuła. Po prostu nie jest to kolor pierwszego wyboru dla mnie. Natomiast no bardzo podoba mi się jej krój, że tutaj jest taka zwykła. Możemy sobie pozwolić właśnie na jakiś fajny dodatek, okrycie wierzchnie, żeby ją tutaj na górze urozmaicić. No a ta spódniczka robi nam całą robotę. No i oczywiście pamiętajcie, że aby tę stylizację ładnie dopełnić, no to dobieramy fajne dodatki. Przeczytałam, że nie może być ich zbyt dużo, nie mogą się za bardzo świecić, także próbujmy nie przesadzać. Natomiast kolczyki, w ogóle wszelkiego rodzaju biżuteria dopełni Wam ładnie tą stylizację i nie bójcie się też poszaleć ze włosami, z jakąś fajną fryzurą, z założeniem nawet jakiejś fajnej chusty, opaski. Wszystkie takie detale dopełniają stylizację. No dobra, słuchajcie, tutaj już parę uwag mam. Pierwszą z nich jest na pewno cena, ponieważ ta sukienka jest sto procent z poliestru, więc cena trzysta złotych za taki element, no moim zdaniem troszeczkę przesada. Bardzo fajnie z jednej <laughs> strony jest to, że ona ma regulację ramionczek, zobaczcie. Natomiast ma to też swoje minusy, ponieważ po pierwsze dodaje takiego bieliźnianego efektu, a ona jest sama w sobie taka prościutka i właśnie wyglądająca troszeczkę jak halka pod sukienkę. Zobaczcie, że tutaj pod pachami ona jakoś tak dziwnie odstaje. Wcześniej te szelki były krótsze i wtedy to było tak jakby zniwelowane. Widzicie, teraz ono się układa dobrze. Natomiast no, nie podoba mi się wtedy ten dekolt. Wygląda jakoś tak dziwnie, zaburza proporcje ciała i poszerza ramiona. Także niestety co do tej propozycji nie jestem przekonana i nie do końca wiem, czy chcę Wam ją polecić. Na pewno nada się ona lepiej dla osób niższych, ponieważ ja ze swoimi stu siedemdziesięcioma dwoma centymetrami Mówię, że jest ona troszeczkę krótka, ponieważ no zachodzi mi za pośladki, ale jest to już taka długość moim zdaniem troszeczkę zbyt krótka. Także tutaj taka piąteczka wlatuje, no i sama nie wiem, pomysł był bardzo dobry, wykonanie troszkę gorsze. Sama nie wiem, czy z ostatnią propozycją z Reserved mnie troszkę nie poniosło, ponieważ wybrałam sukienkę, która jest bardzo kolorowa. Tadam! <laughs> Sama nie wiem, jak ona będzie wyglądać. Ona jest bardzo długa i bardziej kojarzy mi się z jakimś takim chyba weselem w plenerze, troszeczkę mniej w klimacie kościołowym, bym tak powiedziała, ponieważ ona jest bardzo kolorowa. Sama nie wiem, czy to nie jest właśnie przesada, że ona ma tyle kolorów, jeżeli chodzi o wesele, ale w sumie jakby bardziej mi się może to kojarzy z troszkę starszymi kobietami, jakby tak ubrały, to myślę, że to by wyglądało całkiem fajnie. Także zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie, bo to jest najmniejszy rozmiar, a jest naprawdę bardzo szeroka. Sprawdźmy to. No dobra, słuchajcie, pierwsze co muszę powiedzieć to, że zadziwiająco dobrze się w niej czuję. A totalnie nie jest to mój styl, kojarzy mi się troszeczkę ze starszymi kobietami, natomiast ja czuję się w niej tak świeżo, po prostu tak, <laughs> nie wiem jak mam to określić. Troszeczkę mamy tutaj taki styl boho, zobaczcie sobie na te rękawy. No jest ona na pewno bardzo wygodna, aczkolwiek troszkę spadają mi te ramiona i wyglądają tak. I muszę je poprawiać. Natomiast bardzo fajne jest to, że tutaj te ramionczka są regulowane i to jest bardzo fajne, że możemy sobie dostosować ich długość, bo na początku jak je ubrałam, to były właśnie zbyt krótkie. Także generalnie ta sukienka mi się bardzo podoba. To jest w ogóle dla mnie dziwne, bo tak jak mówię, nie ubieram się w takie rzeczy. Możecie mi dać znać, czy uważacie, że to jest przesada na wesele, bo moim zdaniem chyba zależy od wesela. Pasuje mi na pewno w plener właśnie ta sukienka, jakieś takie bardziej ogródkowe przyjęcie, może jakieś poprawiny. No ta, ta sukienka dodaje takiej, tak nas ożywia, mam wrażenie, i jesteśmy w niej takie świeże, naturalne. <laughs> Tak mi się kojarzy. Także kurczę, jestem zdecydowanie w szoku, że to powiem, ale podoba mi się ta sukienka i wyszłabym w niej ogólnie. Tak gdzieś. Takie trochę mami vibe, ale coś, coś ma w sobie, co mnie do niej przyciąga. Także tutaj, słuchajcie, będzie yy, dziewiąteczka, nie no, ósemeczka, ponieważ te ramiona właśnie troszeczkę spadają, ale tak to nie mam się czego czepiać i jest to chyba jakieś moje nowe odkrycie. <laughs> Zastanowię się, czy jej sobie nie zostawię. No dobra, kolejnym sklepem niech będzie H and M, z którego przyniosłam tylko jedną sukienkę. I ta sukienka wygląda w ten <laughs> sposób. Wydaje mi się, że naprawdę jest to fajna propozycja na wesele, ponieważ e, nawet jak czytałam, to polecano sukienki w kolorach pastelowych. Dodatkowo jest ona plisowana, więc wydaje mi się, że ta propozycja naprawdę może się nadać. Sprawdźmy, jak będzie wyglądać na mnie. No słuchajcie, jest lepiej niż myślałam, ponieważ ta sukienka ma idealną długość i to jest taki chyba wzór idealnej sukienki weselnej. Nie możecie powiedzieć, że nie. Mamy zabudowany dekolt, jest szeroka, także brzusio ma swoje <laughs> miejsce na jedzenie i nic nie będzie widać. Jest bardzo, bardzo wygodna, idealna długość. Czego chcieć więcej? Dodatkowo ma piękny kolor baby blue. No wydaje mi się, że też dla blondynek pasuje idealnie. Dla dziewczyn z ciemnymi włosami również, po prostu jakoś tak jestem blondynką, więc widzę, że to pasuje. No i myślę, że na wesele nada się idealnie. Słuchajcie, to jest propozycja za tam ponad sto złotych, ale wydaje mi się, że gra. Nie wiem, co mam wam mówić, ponieważ e, no, niczego się totalnie nie mogę czepić. Jakoś tak udało mi się chyba z tymi sukienkami do tego odcinka bardzo fajnie trafić, bo czuję się w niej super. Naprawdę, czuję się w niej świetnie, mam na sobie rozmiar S. Tutaj też te wycięcia są idealnej e, wielkości, nic mi z nich nie wychodzi. Jak dziewczyny będziecie niższe, to wtedy ta sukienka automatycznie zrobi się dłuższa. No mi się podoba, że ona jest jeszcze przed kolano u mnie, ale wydaje mi się, że by była dłuższa, to również wyglądałaby fajnie. Także tutaj mogę dać na spokojnie dyszkę, jakby czemu nie. Zarę zostawimy sobie na sam koniec, ponieważ tam znalazłam najwięcej propozycji, a teraz przejdziemy sobie do Mango. A więc z Mango przytargałam, słuchajcie, taką oto sukienkę, która bardzo, bardzo, bardzo przyciągnęła mnie tym swoim wzorem kwiatowym. Oprócz tego, słuchajcie, ma ona wycięte plecy. Zobaczymy, jak z jej długością, ponieważ to jest chyba jedyna kwestia, której się obawiam, że będzie zbyt krótka, ponieważ tak, to wydaje mi się, że jest właśnie fajna, takie letnie wesela, może też w klimacie troszeczkę bardziej ogrodowym, ale niekoniecznie. Pamiętajcie, że dodatki, na przykład wyższe buty, mm, takie a la kozaki, na przykład e, takie a la kowbojskie buty. Hmm. Nie wiem, czy kowbojskie buty nadadzą się na wesele. Albo na przykład sandałki wiązane. To wszystko dodaje takiego uzupełnienia stylizacjom. Także zobaczymy, jak ta sukieneczka będzie się prezentować. No dobra, witam. A więc, <laughs> słuchajcie, nie wiem. Jakby sukienka mi się na pewno bardzo podoba, natomiast ten materiał nie jest rozciągliwy. Ona się może podwijać po prostu. Podczas chodzenia trzeba będzie ją cały czas podciągać w dół. No i dodatkowo jej długość nie jest tragicznie, Natomiast no nie jest chyba też tak bardzo bezpiecznie i weselnie. No ale zobaczcie, że te plecy wyglądają bardzo ładnie. E, są takie inne. Tył mi się ogólnie podoba. Jedyne to te zastrzeżenia są co do długości e, i nie jest to najwygodniejsza sukienka świata, tak bym powiedziała, przez to, że ten materiał nie jest właśnie rozciągliwy. Natomiast może dla niższych osób to będzie fajniejsza propozycja, bo ja chyba bym się na nią nie zdecydowała, chociaż no kurczę, w sumie to nie jest źle. Nie wiem, mam taką jedną czerwoną e, mini sukienkę, w której bym poszła na wesele, ona jest jeszcze w ogóle krótsza, także no nie wiem, ale to już nieważne, z innej beczki. Słuchajcie, jestem tak tutaj nie do końca przekonana. Nie do końca jestem przekonana, czy bym wam ją poleciła ze względu na wygodę, to podciąganie i długość. Natomiast sukienka sama w sobie no, wygląda bardzo ładnie. Te bufiaste rękawy i tutaj robią taki troszeczkę bardziej elegancki look, także może takie wesele znowu w ogrodzie. Garden party. Może by się lepiej nadała. Także tutaj taka szósteczka. Teraz jeden z moich faworytów z Mango na pewno. Jest to długa sukienka tym razem. Jest w kolorze takim zgaszonym, mocno, mocno, mocno zgaszonym różowym, wpadającym w brąz. Piękny odcień. Jest to prosta sukienka o takim lejącym, dosyć ciężkim materiale, który nie będzie się miął, to na pewno. I ma zmarszczenie na dekolcie. Jest na szelkach. No słuchajcie, zapowiada się bardzo dobrze. Sprawdźmy to, ponieważ wydaje mi się, że ten tył też będzie fajnie wyglądał. Długa sukienka z rozcięciem z tyłu. Can't wait. Zapraszam. Faworytka dzisiejszego odcinka znaleziona. Ta sukienka mi się tak podoba, że zostaje u mnie. sto procent. Piękna, no. Pod kątem wesela. Oliwia, myśl racjonalnie. A więc, no słuchajcie, co do długości, no nie możemy się przyczepić, ponieważ sięga mi ona kostek praktycznie. No jest naprawdę bardzo długa. Natomiast ten materiał, przez to, że jest taki lejący, wygląda po prostu tak ładnie, tak dostojnie i elegancko, że po prostu nie mogę przestać się na nią patrzeć, a dodatkowo ten dekolt. No i właśnie tutaj chciałabym poruszyć tą kwestię, ponieważ nie wiem, czy dla niektórych ten dekolt nie będzie zbyt duży na wesele. W takim przypadku e, możemy sobie to czymś zakryć albo ubrać troszkę więcej na dekolt, na przykład biżuterii, może jakaś e, takiej mocniejszej, żeby właśnie ten dekolt przykryć. Może jakaś taka chusta albo jakieś okrycie wierzchnie, które nam tutaj to zakryje. Myślę, że marynarka równie dobrze by się tutaj spisała. No ale nie możecie powiedzieć, ten dekolt wygląda cudownie. Po prostu wygląda przepięknie. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda z tyłu. Całe gołe plecy. Z jednej strony jest to taka prosta sukienka, by się wydawało, ale z drugiej ten dekolt robi furorę. Ja jestem po prostu zakochana. Ten kolor, e, dekolt, jej krój, no po prostu wygląda cudnie. No i tutaj możemy się fajnie pobawić tymi dodatkami, możemy sobie postawić na jakiś taki jeden, czy tam dwa kolory nawet, żeby tutaj jej coś dodać. Możecie mi dać znać, co myślicie, czy ten dekolt jest ok. Chyba dla dziewczyn z większym biustem może to być po prostu na wesele już troszeczkę zbyt dużo, żeby tego dekoltu nie było widać za bardzo, tego biustu. Natomiast I'm in love. dziewięć dostanie ze względu na duży dekolt pod kątem wesela myśląc, natomiast skradła moje serce i zostaje u mnie. Jest piękna. Dobrze, ostatnia propozycja z Mango w kolorze czarnym, także słuchajcie. Są osoby, które chodzą w czarnym na wesele, są osoby, które nie. Możecie mi dać znać, czy dla Was to jest ok, czy raczej wystrzegacie się tego czarnego. No ale przyszłam do Was z propozycją. Być może Mango posiada też w swojej ofercie takie sukienki, tylko że w innym kolorze. Jest ona dosyć taka prosta, natomiast tutaj na górze będzie na pewno obcisła, zresztą na dole też. Tyle, że na dole po całej długości tej spódnicy ma marszczenia, więc obstawiam, że będzie tutaj regulacja długości samemu, co jest bardzo, bardzo fajne. Taki klasyczek. Wydaje mi się, że to jest sukienka, która nada się nie tylko na wesele. Natomiast nie wiem, jak z tym czarnym kolorem, także czekam na wasze opinie. No dobra, muszę przyznać, że ta propozycja również mi się bardzo podoba. Natomiast nie wiem, jak z tym kolorem czarnym. No powiem szczerze, że byłam w swoim życiu na dwóch weselach i to było dosyć dawno. <laughs> Niestety, wiecie, jak ja bardzo nad tym ubolewam. Chciałabym pójść na wesele. Jak ktoś chce mnie zaprosić, to przyjadę. <laughs> No ale możecie mi dać znać dlatego, co z tym czarnym kolorem. Natomiast jeżeli chodzi o jej krój, to jest cudo, ponieważ materiał jest rozciągliwy. Tutaj pięknie wszędzie nam się ta sukienka marszczy. No i dlaczego tu jest dłuższa, tu jest krótsza? Ponieważ chciałam wam pokazać, że ona naprawdę daje się tutaj wydłużać przez tą regulację, także może być zdecydowanie dłuższa. Natomiast może być też krótsza. I będzie wyglądać pięknie. No to jest taki niby klasyk, ale ciężko jest też trafić na sukienkę tego typu, która się za bardzo nie podwija do góry, a tutaj akurat przy tej czuję, że stoi w miejscu. Także no, mogę Wam ją serdecznie polecić. Jest bardzo wygodna. Tutaj wszystko się fajnie układa. Ta, ta góra też wygląda ładnie, ma wycięte bardzo ładnie mm, te otwory na ręce. Śliczna sukienka, serio. Jeżeli szukacie czegoś takiego, to naprawdę Wam polecam, bo trzyma się idealnie. dziesięć, dostaję dziesięć. No dobra, na koniec zostawiłam Zarę i sięgnę sobie po pierwszą sukienkę, którą wybrałam w bardzo takim odważnym kolorze. Natomiast jest to taka satynowa sukienka, która może być nieco zbyt krótka dla niektórych osób wyższych, także zaraz to sprawdzę. Natomiast jest ona bardzo, bardzo ładna. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ten dekolt, czy nie będzie zbyt duży. Wydawała mi się, że będzie całkiem fajna, ale nie wiem jak z tymi detalami typu właśnie długość i dekolt, także sprawdźmy to razem. No dobrze, w tej propozycji na pewno zmieniłabym rozmiar, <laughs> ponieważ X S K jest na mnie zbyt mała, zbyt krótka, zbyt obcisła. Nawet słuchajcie, nie chciało mi się bawić z zapinaniem tych trzech guzików, ponieważ szło ciężko, także zostawiłam to. Jest ona też zbyt krótka, to na pewno. Z rękawy są zbyt krótkie, no nie, powiem wam, że ta propozycja mi nie siedzi. Jakby to była S K nawet, to wydaje mi się, że na wesele się ona za bardzo nie nada. Także ogólnie sukienka całkiem spoko, natomiast nie wiem, dlaczego te rękawy są takie przykrótkie. Także to nie jest trafiona propozycja. Dostaję takie cztery. I'm sorry. Kolejna sukienka, która totalnie porwała mnie kolorem i materiałem, jako że też jest taka ala plisowana, tylko że te plisy są dużo mniejsze niż w tej propozycji z H and M-u. Co do niej nie jestem pewna, ponieważ e, ma ona tutaj taki dosyć pokombinowany dekolt. Ja, ja wiem, jak to wygląda, tylko że nie wiem, czy na wesele to nie będzie too much, także musimy to sprawdzić, bo jednak tych wycięć jest tutaj trochę. Wiecie, to jest też każdego taka trochę bardziej indywidualna sprawa. Każdy podejmie sam decyzję, w czym pójdzie, w czym nie, w czym się czuje, a w czym się nie czuje. Są jakieś zasady, ale czasem te zasady no, nie są tak jasno określone, że tutaj nie może być wycięć, a tam mogą być. Także przymierzymy i sprawdzimy, ocenimy, zobaczymy. <laughs> Słuchajcie, nie ukrywam, że ta sukienka mi się bardzo <laughs> podoba, aczkolwiek na wesele to jest raczej too much, bo ten dekolt <clears throat> nie jest nijak skromny. <laughs> Plecy wyglądają tak bardzo, bardzo ładnie. No ta spódnica też jest fajna, bo jest taka długa. Boję się, że coś mi tutaj zaraz wyleci. Jest długa, szeroka, co jest super. Generalnie sukienka jest śliczna, natomiast no na wesele raczej bym jej nie proponowała, <laughs> bo możecie, możecie kogoś urazić po prostu e, swoją golizną tutaj, ale ogólnie jako sukienka, jeżeli nie boicie się wyzwań, to recommend. No naprawdę wydaje mi się, że ten dekolt wygląda bardzo fajnie. Taka wakacyjna, o, jakbym jechała na jakieś Malediwy. Zastanowię się, czy jej nie zostawić, ale słuchajcie, no nie wiem, no nie wiem, bo jest to już takie sexy i odważne, ale sukienka piękna. <laughs> Tylko nie na wesele. Także ciężko jest mi tutaj ocenić, bo jako na wesele to bym oceniła chyba na trzy albo cztery. Natomiast samo, jaka sama sukienka, to oceniłabym ją na ósemeczkę, bo jest śliczna.
No dobra, kolejna, ja tutaj w Zarze to chyba poszalałam troszeczkę z tymi fasonami. No ale kolejna sukienka jest czerwona. Chyba nie jest to problem, aby przyjść w czerwonej sukience. Ta sukienka ma raczej taki prostszy krój, bardzo ładny dekolt się zapowiada. Plecy troszeczkę wycięte, jest długa, także myślę, że może się wpasować dla wielu kobitek. Sprawdźmy. Moje drogie, nie dziękujcie. Znalazłam idealną sukienkę na wesele. <laughs> Naprawdę pasuje moim zdaniem po prostu idealnie. Tyle, że ja bym sobie jeszcze spróbowała o rozmiar mniejszą, żeby ten dekolt się jeszcze lepiej trzymał, ale długość idealna, piękny dekolt, troszkę większy, rzeczywiście, ale wszystko, co ma być zasłonięte, jest zasłonięte. Myślę, że nawet dziewczyny z większym biustem tutaj nie będą wyglądać wyzywająco. Zobaczcie sobie jeszcze ten piękny tył, który pokazuje plecy, ale nie zbyt dużo. Mamy jeszcze dodatkowo to wycięcie na nogę, też super. I w ogóle fajnie, że ono jest z przodu, bo ta noga nie wychodzi za każdym razem, ale to wycięcie jest. I ta sukienka wygląda pięknie, wygląda elegancko, wygląda tak dostojnie, z klasą. No, moim zdaniem po prostu cudo, jak na wesele. Mimo tego, że kosztuje troszkę więcej, to moim zdaniem wygląda idealnie. Nie jestem w stanie się do niczego przyczepić, ten dekolt robi po prostu furorę i robi z tej sukienki jakąś sukienkę za milion dolarów po prostu. Dostaję dziesięć na sto procent. Ej, nie, słuchajcie, dzisiejszy odcinek naprawdę wydaje mi się, że trafiłam z wieloma propozycjami bardzo dobrze. Kolejna troszeczkę podobna do tej mojej faworytki z Mango, tyle że ona ma lejący dekolt, jest troszeczkę bardziej wpadająca w brąz, natomiast materiał bardzo podobny, długość bardzo podobna, także tutaj myślę, że nie będziemy się przy niej długo zatrzymywać. Zobaczymy, jak wygląda i ocenimy, czy się nadaje do chodzenia. No dobrze, mamy propozycję podobną do tej z Mango i ona podoba mi się równie bardzo, chociaż tamta chyba jeszcze bardziej mnie po prostu porwała tym swoim dekoltem, ale no tutaj mm, I can! Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Na pewno pod obie te sukienki musicie mieć bezszwową bieliznę, ponieważ ja mam naprawdę bardzo cienkie majtki na sobie, białe, a widać tę siateczkę tak troszeczkę, taką koronkę, która tutaj jest, także tylko bezszwowa. No, ale wygląda pięknie. Zobaczcie, jaki ma piękny tył, też cały wycięty. No jest to prosta sukienka, na pewno też budżetowo wychodzi bardzo dobrze. Śliczny kolor, ten dekolt się trzyma i serio, jest okej. Jak na taki lejący się dekolt to naprawdę jest w porządku. Teraz mam niezły mindfuck, którą powinnam zostawić. A może obie, <laughs> nie wiem. Ale są po prostu takie piękne, że no nie mogę. Ej, może jakbym sobie tą skróciła na przykład? Żeby tamta była dłuższa, a ta żeby mieć taką krótką, to też jest dobra opcja. Ale słuchajcie, na wesele myślę, że naprawdę w porządku. Mimo tego, że jest dosyć spory dekolt, znowu możemy narzucić jakąś marynarkę. Mamy bardzo ładny, elegancki look. Jestem za dziesięć. Dostaję dziesięć.
To jest najtańsza sukienka dzisiaj. I ostatnia propozycja na dziś to taka propozycja w dosyć odważnym kolorze. Natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo fajna i ciekawa propozycja na wesele. Ma taki dosyć świecący materiał, jak możecie zauważyć, troszeczkę taka satyna. No i przede wszystkim dominuje tutaj ten dekolt na jedno ramię. Długi rękaw, który na końcu się rozszerza. Długość długa, z rozcięciem. No słuchajcie, tej propozycji jestem bardzo, bardzo ciekawa, także sprawdźmy ją. No dobra, jestem w tej jakże oryginalnej sukience. No i słuchajcie, pomysł był dobry i bardzo mi się podoba ten rękaw, że on jest tutaj taki szeroki. Bardzo mi się podoba ten pomysł, że jest to sukienka na jedno ramię, że mamy tutaj z boku wycięcie. Ogólnie bardzo, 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 bardzo fajny pomysł na sukienkę. Ten materiał jest bardzo specyficzny. On się mnie, jak możecie zobaczyć, on jest dosyć tutaj pomięty na dole i nie jest rozciągliwy, co pewnie też widać. No sukienka, słuchajcie, możecie zobaczyć, że się tak świeci, bardzo przyciąga uwagę moim zdaniem. Natomiast zadziało się tutaj coś dziwnego. Ten materiał się tutaj jakoś bardzo dziwnie zwija. Ja mam na sobie rozmiar X S i tutaj w biodrach opina mnie dosyć konkretnie, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby to był jakiś taki większy problem, tylko że tutaj jest strasznie dużo materiału, który nie wiem po co tutaj jest, tak szczerze. W sensie on się jakoś tak dziwnie zwija. Może ja trafiłam na jakąś dziwną sztukę, możecie mi dać znać, czy też ją mierzyłyście, czy było u Was podobnie. Natomiast ogólnie sukienka by była bardzo fajna i ja bym ją Wam bardzo serdecznie polecała, bo jeszcze to wycięcie tutaj też robi robotę. No i wydaje mi się, że ten styl jest idealny na wesele dla starszych, dla, dla dziewczyn młodszych również. No może nie takich najmłodszych, no nie, ale już tak dwadzieścia parę lat wydaje mi się, że fajnie się to zgra, no bo jednak to jest taka poważna sukienka, o tak bym ją nazwała. Natomiast nie wiem, o co chodzi z tym materiałem tutaj. Nie rozumiem. Dlatego sukienka dostaje siedem, bo bardzo chciałabym wam ją polecić, natomiast ten materiał tutaj jest jakiś taki dziwny, nie wiem, nie wiem o co tutaj chodzi. Ale ogólnie warto, warto przymierzyć, bo no sukienka, jak widzicie, naprawdę jest bardzo ładna i taka dostojna, poważna i z klasą. No dobrze, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał i że znalazłyście coś dla siebie. Jak nie na wesele, to na inną okazję, albo tak po prostu. Ja, słuchajcie, chyba zostaję z dwoma sukienkami. I to tymi, które są takie same, praktycznie. No ale nieważne. <laughs> Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Bye!